Siemanko widzowie, z tej strony Ateńczyk, wasz ulubiony Jupiter. E, Dzisiaj zrobimy sobie zakupy growe, jak widzieliście po tytule oraz po zdjęciu, e, czy tam awatarze to się chyba tak nazywa. E, więc no nie przedłużając, bo tego naprawdę było dosyć sporo, e, omówimy sobie kilka rzeczy, więc pierwszą z nich jest to laptop gamingowy. A, tak się składa, że moja mama jest nauczycielem, no i raczej e, ten laptop jej niepotrzebny. Dostała bon po prostu od państwa na dwa i pół kloca, e, więc za trzy czterysta dopłaciłem dziewięć stów i kupiłem sobie laptopa H P Victus e, do grania w Herosy i do przeglądania YouTube, e, ewentualnie do Twierdzy Krzyżowiec, więc, więc fajnie, tutaj jest jakiś tam R T X, e, ten cztery zero pięć zero, tam szesnaście giga ramu, e, dysk ten N M, N M V, czy jak to się nazywa, dwa, bardzo szybki w każdym razie, tyle jeżeli chodzi o laptopa. Następnie coś, co zostaje w kolekcji. E, ostatnio się chwaliłem właśnie tą, e, tym Tomb Raiderem w takim kartonowym wydaniu. Tutaj mamy kolejne kartonowe wydanie, z tym, że ten zestaw zawiera, e, gra może sama w sobie nie jest ciekawa, bo kosztuje około dziesięć złotych, ale ten zestaw zawiera kamerę, kamera jest w środku i sama kamera jest warta dwie stówy. Ja za cały zestaw zapłaciłem dwadzieścia pięć złotych, więc tutaj widzicie, jak bardzo inwestycja szybko się zwróciła. E, pięćset, pięćset procent profitu. E, <clears throat> mam sobie ściągawkę, zaraz ją odpalę, e, żeby nie zapomnieć, za co ile zapłaciłem, chociaż wiem, widziałem tak, że są różne pomówienia związane z cenami, że to ktoś za tyle sprzedał, co to nie znaczy, że ja za tyle kupiłem. No, na końcu wam wrzucę filmik jakby z mojego konta, e, że to ja jednak te rzeczy kupuję. A więc Resident Evil siedemnaście złotych. Mm, następnie mamy no, tam trzydzieści ileś pewnie z przesyłką, ale wydaje mi się, że cena i tak spoko. Następnie mamy taki mały projekt, który sobie zrobiłem. Myślałem, że może nagram film, jednak nie nagram, nie chce mi się. A, a, zrobiłem sobie pudełko, jeżeli chodzi o wytłoczkę. Wytłoczka jest z AliExpressu za cztery złote. E, pud-, za pudełko zapłaciłem mm, za wydruk dziewięć złotych, z tym, że u mnie drukarnia jest bardzo droga, jeżeli chodzi o sam wydruk. Papier minimum, moja gramatura trzysta gram na metr. E, no i możecie sobie coś takiego wydrukować, jeżeli macie drukarkę. E, na necie na pewno tam sobie znajdziecie jakieś tam instrukcje obsługi, jak to zrobić. Kolejno trzy gierki, można powiedzieć dwie, trzy. Jedną dostałem za darmo, dwie kupiłem ze względu na cenę. Za to zapłaciłem dwa złote, e, przepraszam, za to zapłaciłem sześćdziesiąt, sześć złotych, sześć złotych, za to zapłaciłem osiem złotych, sumarycznie za dwie gry zapłaciłem czternaście zeta, plus to dostałem za darmo. Te dwie gry są mi niepotrzebne. Mam to chyba na PlayStation cztery i na PlayStation E, jeden w oryginale. No jedyne co chciałem to Dante Inferno. E, fajnie, polska dystrybucja, bardzo ładny stan, więc, e, więc fajnie. Co to zostaje, to idzie zaraz do Żyda. Próbowałem to wystawić za cztery dychy, nikt tego nie chciał, więc chyba e, zaraz to sobie sprzedam do Ceksa. Ceks za to płaci około dwadzieścia złotych, więc, więc i tak, i tak mi się to opłaca. Mm, następnie dwie gierki, jedna do tańczenia, druga mm, nie do tańczenia. Um, Just Dance, za to zapłaciłem dwadzieścia dziewięć złotych plus przesyłka. Ceks chyba za to płaci z sześćdziesiąt trzy złote, więc tam zawsze te piętnaście złotych do przodu, bo e, za przesyłkę zapłaciłem dwadzieścia złotych, no i za to też zapłaciłem dwadzieścia dziewięć złotych, a jest to warte około stu pięćdziesięciu złotych. Ja to mam już w kolekcji pełen komplet, no ale wziąłem ze względu na podbicie budżetu. Następnie mamy Skate'a trzy, który miał być w bardzo dobrym stanie, jak się okazało, pudełko jest e, pęknięte. No i płyta też jest porysowana, więc troszkę mały zawód. E, przespałem zgłoszenie sporu, no ale zapłaciłem za to dziesięć złotych plus trzy złote e, ochrona. Tam kupującego przesyłka była za darmo, więc już mi się nawet nie chce tutaj e, czegokolwiek zrobić. Postaram się to sprzedać za piętnaście złotych i, i, i tyle. E, następnie, wiecie co, chyba te gry mi się trochę pomieszały. Jeżeli chodzi o tą grę, ten zakup, to jest to Just Dance, za który też Ceks ładnie płaci około czterech dyszek, a ja zapłaciłem za to piętnaście złotych. Mm. Nie, przepraszam, to było chyba inaczej, jeżeli chodzi o ten zestaw, bo w zestawie, wiecie co, ja kupiłem chyba dwa te Just Dance, zaraz zobaczymy. Albo chyba to kupiłem ostatnio za piętnaście złotych, teraz to kupiłem w zestawie za pięćdziesiąt, a w zestawie znajdowała się FIFA, która już została sprzedana, dwadzieścia trzy e, za trzydzieści pięć złotych, no i za piętnaście złotych mamy Just Dance plus Minecrafta, które są warte sumarycznie ponad siedemdziesiąt złotych, więc jakieś sześć dych jednym kliknięciem, czy tam dwoma kliknięciami jesteśmy do przodu. <clears throat> Następnym zestawem było, e, były dwie gierki, za które zapłaciłem trzydzieści pięć złotych łącznie, dwadzieścia plus piętnaście. Sam hit koło czterdziestu do czterdziestu pięciu złotych, z tego co pamiętam, no i to pewnie też jest koło dwóch, trzech dyszek warte, więc sobie budżet podreperujemy, bo zwłaszcza, że ten laptop, kurczę, dziewięć stów, no to jednak, jednak trochę portfel odczuł. Kolejnym zakupem zestaw gier o, tydzień temu, może nie tydzień temu, tam dwa tygodnie temu wam pokazywałem, że kupiłem Wii Fit. E, myślałem, że komplet, jak się okazało, było pudełko, z tym, że nie, nie zajrzałem do środka, brakowało tam płyty. No, płyta na szczęście e, trafiła do mnie w bardzo dobrej cenie, bo za te trzy gry zapłaciłem piętnaście złotych, z czego wydaje mi się, że te Wii Party samo jest warte koło ośmiu dyszek, więc e, trochę do przodu, trochę uzupełnienie kolekcji, więc, więc fajnie.
No i tutaj już zakupy. Zaraz zobaczymy. Jakie? Trzy gierki, za które zapłaciłem chyba z sześćdziesiąt siedem złotych. Eee, więc około osiemdziesiąt z przesyłką. No i tutaj jeżeli chodzi o te gry, no to G T A, którą samo jest warte z pięć dyszek. Tutaj mamy Days, za które Cex płaci około siedmiu dyszek, więc już jesteśmy z pięć dych do przodu. No i wpadła taka ciekawostka, Fortnite Deep Freeze Battle. E, ja u zagranicznego, u zagranicznych youtuberów, tam chyba Gameboy Saroson i e, Retro Ramy, czy on się chyba nazywa, widziałem właśnie informację, że jeżeli chodzi o to, to wydanie Fortnite, to jest tutaj pierwsza jakby wersja e, tej gry, która jakby początkowo wyszła. Jeżeli się nie podłączy z internetem, no to sobie można właśnie pograć w tą oryginalną, e, pierwotną część. No i to, to też ma dosyć wysokie ceny. Ta gra jest warta, myślę, że koło stówki, więc to nie sprzedaję tego do Cexa, nawet nie wiem, czy on to kupuje. E, to sobie na razie zostaje w kolekcji, jak ktoś mi da za to stówę, to sprzedam, jak nie, to będzie leżeć, bo też jest to, jeżeli chodzi o Minecrafta i Fortnite'a, bardzo memiczna gra, ale takie memy różne śmieszne lubię, więc może to sobie leżeć u mnie. Następnie zakup e, trzech gierek, też w bardzo dobrym pieniądzu. Już wam mówię ile. Zapłaciłem za to czterdzieści dwa złote z przesyłką. No i jest to G T A, troszkę podniszczone pudełko. Jest to Tekken, który sam jest warty chyba z pięć dyszek. E, no i F jeden. Cex płaci za to dwie dychy, za to pięć, więc myślę, że z pięć dych też jesteśmy do przodu. Już tutaj zakupy na Wii. E, miałem te, ten Wii Fit sprzedawać, jednak sobie chyba zostawię. E, no i tutaj wpadło mi mm, steering wheel, czyli taka jakby przystawka do, do pada. E, no jakiegoś Mario Karta czy coś, można tam sobie powiedzmy tego pada włożyć i, i sobie można jeździć, e, że tak powiem. Za to zapłaciłem dwadzieścia pięć złotych w lumpeksie u mnie, e, więc wydaje mi się, że spoko cena, zwłaszcza że te koło samo bez pudełka e, jest warte około dwudziestu pięciu do trzydziestu złotych plus przesyłka, no ale bez kar-, bez kartonu. Więc to sobie do, dochodzi do kolekcji. No i e, chyba przedostatnią rzeczą, tak, przedostatnią rzeczą, którą kupiłem, jest to e, Wii Motion Plus, e, Wii Remote, czyli kontroler do e, konsoli Nintendo Wii. E, nie wiem, czy to było jakoś sprzedawane oddzielnie, czy jest to po prostu z tego zestawu z e, tą konsolą. Ona się chyba jakoś mini nazywała, była tam jakaś taka mniejsza, e, czerwona, ona była okrojona, jeżeli chodzi o specyfikację. E, no i tutaj jest ten nunchak. E, fajny case'ik, fajnie, znaczy fajna ta osłona, fajne, fajnie, że jest pasek, w fajnym naprawdę jest to stanie. E, tutaj mamy nawet jeszcze tą folijkę, za to zapłaciłem czterdzieści pięć złotych. Wydaje mi się, że taki zestaw około stu pięćdziesięciu zeta trzeba liczyć.
No i ostatnią już <clears throat> rzeczą, zakupem. Rzeczy były dwie, jednej wam nie pokazuję, bo mi się nie chce, wrzucę wam zdjęcie. E, taki uchwyt jaki do ładowania Joy-Conów plus e, taki fajny case'ik Power A e, do Nintendo Switcha, więc mam już czwarty case, cztery konsole mam, więc jest fajnie. E, tyle z mojej strony, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, jak tak like, jak nie, no to też like. E, zapraszam do subskrypcji, komentowania, no i tam czego sobie chcecie. Trzymajcie się, no i na razie.